Witajcie. E, niestety przychodzę do Was ponownie z filmem z reklamacją tego ekspresu zakupionego w Lidlu. A żebyście mieli obraz całej sytuacji, to on jest z nami od ponad dwóch lat, od maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, w lipcu tego samego roku robiliśmy pierwszą reklamację. E, teraz mamy już październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także służy nam już trochę. Mm, nie umiem dokładnie powiedzieć, od kiedy, e, dzieją się z nim znów, e, te dziwne rzeczy, o których zaraz opowiem. Wydaje mi się, że już ponad pół roku, tylko tak zwlekaliśmy właśnie, nigdy nie było na to czasu, a wystarczyło zadzwonić i zareklamować. Właśnie jest przygotowany do pakowania, umyty. Zaraz go jeszcze obetrę, gdzie nie jest wyschnięty. Or-, oryginalne opakowanie, mm, oryginalne pudełko zachowaliśmy, tak najlepiej go odesłać. Teraz pokrótce, co się z nim dzieje. Nie pieni dobrze mleka. Jak pokręciliśmy tym pokrętłem w trakcie, gdy już to mleko się lało, ale niezbyt dobrze spienione, to mm, słychać było jakieś trzaski, jakieś piszczenie. E, czasem udawało się ustawić go tak, że to mleko faktycznie pieniło się tak jak na początku i kawa wychodziła dobra, e, ale wymagało to właśnie kręcenia tym pokrętłem, ustawiania za każdym razem przy parzeniu kawy. A druga rzecz bardziej niepokojąca, e, to jest to, że stąd, gdzie mocujemy, e, kolbę, leje się nam woda. Jak włączymy ekspres, e, tutaj pojawiają się krople, czasami po prostu cały dół tutaj jest, e, zalany, musimy podkładać jakieś chusteczki. Wiecie, e, w tym czasie, gdzie kolba jeszcze nie jest założona, przed parzeniem kawy, gdzie ekspres się nagrzewa, e, lub po parzeniu kawy, jak już tą, e, kolbę ściągnę, chcę zrobić na przykład następną porcję, czekam na włączonym ekspresie, tutaj cały czas mm, kapie woda. Nie jest to jakieś, e, straszne lanie jak z kranu, ale takie uciążliwe kapanie. Także coś ewidentnie jest nie tak. Zabraliśmy się w końcu za to, zadzwoniliśmy, mąż zadzwonił do serwisu. E, może tutaj wrzucę Wam, e, numer, jak dam radę. Ej, żadnej filozofii w tym nie było, trzeba sobie przygotować, e, fakturę z Lidla, bo trzeba podać numer zamówienia. Mm, trzeba podać tutaj gdzieś na dnie czy na tyle ekspresu znajdują się odpowiednie numerki, numer seryjny i jeszcze jeden, e, numer. I w naszym przypadku, gdzie już jedna reklamacja była, musieliśmy podać jeszcze, e, numer zgłoszenia z tej poprzedniej reklamacji. To znalazłam na mailu, bo akurat nie miałam, e, wydrukowane. Mm, były to jakieś dwa telefony, bo później mąż został przełączony do kogoś innego. Jeszcze raz opisywał sytuację, nie pisaliśmy już żadnych maili, tak jak było za poprzednim razem. Oczywiście ja ekspres kilkukrotnie czyściłam, odkamieniałam. Czyściliśmy go nawet według instrukcji, którą wtedy nam przesłali, gdzie, e, przestał spieniać mleko. Było to czyszczenie tego tutaj elementu, z-, łącznie z rozkręcaniem, czyszczeniem tam w środku. Nic nie pomogło i o tym od razu poinformował, właśnie dzwoniąc do nich. Em, nie było żadnej dyskusji, żadnych sprzeciwów. Pan powiedział, że prześlą nam na maila etykietę.
I mamy umówić się z kurierem na odbiór. Tak więc etykietę już mamy, pakujemy i odsyłamy. O dalszych krokach będę Was informować. Co ważne, dowiedzieliśmy się e, przypadkiem właśnie e, dzwoniąc e, z reklamacją. Mąż e, zapytał, jak to wygląda w przypadku, gdzie ten ekspres był już raz wymieniany na nowy. Dowiedział się, że jeżeli ekspres ma inny numer seryjny niż ten, który był zakupiony oryginalnie, to ta gwarancja trzy lata nalicza się od początku, czyli odkąd my mamy nowy model. I teraz również pan nas zapewnił, że jeżeli wymienią nam ten ekspres na nowy, e, z nowym numerem seryjnym, no, z nową serią ekspresu, e, to ta gwarancja liczy nam się od nowa, od daty otrzymania go, czyli trzy lata od teraz. Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. Zobaczymy, czy w ogóle dostaniemy ekspres z innej serii, bo na razie nie ma się co cieszyć, ale jeżeli faktycznie to tak funkcjonuje, no to wow, naprawdę jest to bardzo fajne. Ekspres nie kosztował wiele, jak wiecie, i tutaj można reklamować, jak tylko coś się stanie. Biorąc pod uwagę tą wcześniejszą naszą reklamację, nie było żadnych problemów. Teraz też do tej pory jest na razie wszystko w porządku, także zobaczymy, jak będzie dalej. Ok, pakuję ekspres i odzywam się do Was, jak już będę cokolwiek więcej wiedziała. Witajcie, nagrywam po prawie trzech tygodniach od wysłania ekspresu, ponieważ zanieśliśmy go prawie trzy tygodnie temu w piątek właśnie do punktu, żeby go nadać. I była kompletna cisza. Mąż już się troszkę zaniepokoił i jak minęło równe dwa tygodnie, czyli w ubiegły piątek, zadzwonił do serwisu. Niestety tym razem jakoś ciężko było się z nimi dogadać. W ogóle twierdzili na początku, że paczka nie została nadana. My już zaczęliśmy się denerwować. Myśleliśmy, że coś jest nie tak, że może paczka gdzieś zaginęła, ale po chwili rozmowy gdzieś tam konsultant sprawdził, że ta paczka jest i że ktoś będzie się z nami kontaktował w poniedziałek z serwisu. Tego kontaktu nie było. Dostaliśmy we wtorek maila, że paczka już jest nadana, tak jak poprzednio, bez informacji, czy został naprawiony, czy to jest nowy ekspres, co zostało naprawione, jeśli by była naprawa, po prostu tylko tyle, że paczka została wysłana i o dziwo w jeden dzień, bo to przychodzi z Niemiec, przyszło nam właśnie wczoraj. Patrzymy, a to jest całkowicie nowy ekspres, w środku oczywiście nic nie pisało, żadnych informacji, co tam było zepsute. Niestety lub niestety, cieszymy się, że mamy po prostu nowy ekspres znów, ale numer, ten, o którym Wam mówiłam, nagrywając poprzednio, jest taki sam, więc ta gwarancja nam się nie zeruje, nie nalicza nam się od nowa, tylko Tylko po prostu jest ta, którą mieliśmy po poprzedniej naprawie. Także chciałam Wam nagrać tą informację. Zaraz zabieram się za mycie dokładne, bo tu mąż już wczoraj go wyciągnął z paczki. Będę myć i uruchamiać. Miejmy nadzieję, że ten egzemplarz będzie jak najdłużej działał poprawnie.